Czego jeszcze nie wiesz o kwasie hialuronowym? Największe ilości tego związku znajdują się w skórze, w warstwie kolczystej i podstawnej naskórka. Nie występuje w ogóle w warstwach ziarnistej i rogowej. Znajdziemy go także w chrząstkach, mazi stawowej i mięśniach, mięśniu sercowym, ciałku szklistym oka, filmie łzowym oraz strunach głosowych, mózgu, a także w surowicy krwi. Obecnie znajduje zastosowanie w wielu dziedzinach medycyny. W reumatologii i ginekologii, stomatologii, chirurgii oraz urologii, w inżynierii tkankowej, we wspomaganiu gojenia ran, a także w oparzeniach. Służy za marker wielu chorób takich jak schorzenia wątroby czy marker komórek nowotworowych. W przemyśle farmaceutycznym przedłuża działanie leków o krótkim okresie półtrwania. W medycynie estetycznej i w chirurgii plastycznej służy jako wypełniacz zmarszczek twarzy i szyi, wyrównuje blizny oraz koryguje kształt twarzy. W różnych zabiegach wykorzystuje się go do poprawy nawilżenia i sprężystości skóry twarzy, szyi, dekoltu oraz dłoni. Kwas hialuronowy jest także składnikiem preparatów powiększających usta i piersi, stosuje się go również do zabiegów mezoterapii. Wraz z wiekiem zmniejsza się jego ilość w skórze. Spadek zaczyna się już po dwudziestym piątym roku życia. Do pięćdziesiątego roku życia jego ilość spada o pięćdziesiąt procent, a po osiemdziesiątce zanika zupełnie.